Cześć, witajcie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy Margonem ze świata Berufs. Jest to piąty odcinek naszej serii i w dzisiejszym odcinku mamy do zrobienia dwa, po, dwa questy. E, dokładnie no to mamy niedźwiedzie brunatne i pumy i tygrysy. Ogólnie w kolejność jest dowolna. Powinna być po prostu pierw pumy, tygrysy, więc i później niedźwiedzie, więc sobie sobie wszystko zrobimy w dzisiejszym odcinku. Także lecimy. Pierwszym naszym celem będą właśnie tygrysy i pumy, bo są najbliżej. Mamy ich tylko po dwadzieścia. Tak, po dwadzieścia, więc wszystko pod kontrolą. Z nimi sobie bez problemu dajemy radę. Nie sprawdzałem tego na tym serwerze, ale doskonale wiemy, że bez problemu sobie tutaj z nimi poradzimy. Także lecimy, lecimy i elegancko będzie to pokazane. Dzisiejszym ogólnie celem jest dobicie dwudziestego piątego poziomu, aczkolwiek może mi się to nie udać z tego względu czas mnie tutaj ogranicza, dwadzieścia minut to nie jest zbyt dużo, także może być ciekawie, czy w dwadzieścia minut damy radę bić aż na trzy poziomy. Może być ciekawie, choć mam nieco wątpliwości co do tego, ale kto nie sprawdzi, to nie wie. Okej. Dobra, ile mamy jeszcze te pum? A jeszcze tylko sześć do pokonania. I będziemy mieli z głowy i polecimy od razu sobie na e, tygrysy. One mają podobny poziom co pumy. Może troszkę mniejszy. O, tu ładna trójeczka. Dobra, i teraz jak stąd wyjść? A tu jeszcze tą jedną pumę sobie ubijemy, bo stoi nam na przeszkodzie, aczkolwiek mogliśmy ją ominąć, ale jak już jesteśmy, to bijemy. Tygrysy mają poziom wyższy, tylko no to dalej to nie robi nam żadnej różnicy.
Pumy mamy już pokonane, także teraz tygrysy i polecimy od razu na niedźwiedzie. Nie będziemy oddawać questa, po prostu od razu polecimy na niedźwiedzie i sobie właśnie je pokonamy. Po czym oddamy właśnie tego questa, te dwa questy i prawdopodobnie zajmie to nam dwadzieścia minut, <laughs> tak myślę. Aczkolwiek nie, zobaczymy. Jeśli nam się uda zrobić szybciej, no to może zaczniemy jeszcze kolejnego questa związanego z właśnie... To już będzie, będą gacki, tak, to będą gacki, będą nietoperze. Także no, może tak się stać, że jeszcze w tym odcinku nietoperze będą ruszone, aczkolwiek nie. Zobaczymy jeszcze, jak to będzie wyglądało w dalszych etapach oczywiście. Chociaż obawiam się, że nietoperze prawdopodobnie będą ruszone już w szóstym naszym tutaj odcinku. O ile tutaj nie padniemy gdzieś po drodze. Było nie za ciekawie. Dobra, mamy już skończone. Możemy sobie tutaj podejść na dół. Przejść mapkę poniżej. Po czym iść do Wiktora jakby, bo stąd nie ma żadnego przejścia. W sumie w poprzednim odcinku mówiłem, że zmienię outfit i tego nie zrobiłem. Po prostu zapomniałem zmienić strój. Teraz to możemy zrobić, wykorzystując tą chwilę. Wybierzemy sobie ten oczywiście. Miniaturka tutaj będzie jedna stała, bo mnie się nie chce już ich tworzyć tak zbytnio co zmianę outfitu, bo na początku szybko to leci. Czemu mi tak pokazuje? A, bo questa po prostu oddaję. E, dobra, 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 to ja sobie tutaj przerobię. Tak, teraz ten użyjemy, no i dobra, zxuj. Już doskonale wiem, jak stąd wyjść i jak iść. Dziewicza Kneja i tam wszystko znajdziemy. Czasowo stoimy bardzo dobrze. Dopiero szósta minuta nagrania, my już mamy jednego questa skończonego i zaraz będziemy kończyć drugiego. Aktualnie go zaczynamy. Ale że ekspowisko jest wolne, więc tutaj bez problemu sobie poradzimy. Mimo że właśnie tutaj niedźwiedzie mają po dwudzieste czwarte poziomy. No nie wszyscy.
Chyba nie wszyscy, nie wiem jak tam inne niedźwiedzie, bo tu mamy tylko czarne i szare aktualnie. No, takie same. Nie wiem, czy brunatne mają właśnie dwudziesty czwarty, mimo że je biłem przed chwilą, ale nie zwróciłem uwagi na to, jaki oni posiadają poziom. Ale to i tak nie ma znaczenia. Wszystko zostanie pokonane w dzisiejszym odcinku. O, jak widzicie, nam praktycznie nic nie robią. W dwudziestym piątym odcinku będzie można już umiejętności ro-, rozstawiać. Nie w dwudziestym piątym odcinku, to w dwudziestym piątym poziomie. Także to na spokojnie, ale myślę, że właśnie umiejętności będę rozdawał no już poza nagraniem. To nie jest tak, y, istotne. Albo na nagraniu. W sumie nie wiem, jak jeszcze to zrobię. Może to nie będzie nawet konieczne z tego <laughs> względu, bo gdzieś już będzie koniec serii, gdzieś blisko. Ale wątpię, żeby to nastało tak szybko. O, znowu kolejny lag, tak? Nie. Teraz nie mogłem czegoś kliknąć. sześćdziesiąt dwa procent. Ile mamy tu jeszcze tych? A po dziesięć mamy już powybieranych. O, mamy brunatnego. Jaki on tam ma poziom? dwudziesty trzeci, on jest trochę niżej. No to nie robi nam problemu żadnego. Tylko szkoda, że ich tak mało tutaj jest. Może sobie jeszcze karchu ubijemy. Tak sobie teraz pomyślałem, że to była fajną opcją. Drugą elitkę sobie ubić, a teoretycznie trzecią, którą sobie ubijemy w grze. Pierwszą był Astratus, nie, trze, trzy, czwartą elitą. Wilczyca była pierwsza. Później był Astratus. Później mrówkę sobie ubiliśmy. I teraz sobie ubijemy, jak to się nazywa, Karchu, który się znajduje tutaj na, tutaj, o, o, w tej jaskini. Podejdźmy sobie tam, ubijmy to. Przy okazji też tutaj te niedźwiedzie, które tutaj stoją. Tutaj brunatnego nie znajdziemy niestety w tej lokacji. No ale mamy te czarne i szare. Także trzeba wykorzystać, że tu jesteśmy i <clears throat> no, chcę, muszę się napić. No to za chwilę. No, Karchu stoi elegancko, już widzę jego łapy.
I będziemy mieli z głowy tego questa, który zostanie brunatny do pokonania, ale zanim to karchu. Postaramy się właśnie na każdym ekspowisku chociaż raz ubić e, jakąś elitę. Jak będzie E dwa, to oczywiście, że E dwa. Chociaż pierwszą E dwa, którą może zbijemy, to będzie jak kotołak. Kiedyś to elita, dziś E dwa. Chociaż nie od dziś, już troszkę od dawna. W sumie możecie napisać w komentarzu, jak długo już jest kotołak E dwa. Bo to nawet ciekawa informacja. Dobra. No i nietoperki będą coraz bliżej. Myślę, że jeszcze w dzisiejszym odcinku to uda nam się zrobić. Bo jak widzicie, tutaj wszystko płynnie idzie. Nikt tam się nie szwenda. Level już praktycznie jest wbity. Co tam nam zostało do pokonania? Tylko jeden. Przy oddaniu to już będziemy mieli level i będzie można sobie podejść. Aczkolwiek zrobimy jeszcze inny myk, po prostu sobie zaczniemy już w kolejnym odcinku dwa questy, tak jak i w tym. Dziękuję bardzo. dwudziesty trzeci poziom doświadczenia i lecimy. Tutaj mamy nietoperze w tej jaskini, do której nie będziemy teraz szli. Oddamy sobie te dwa questy i odbierzemy sobie jednego, prawdopodobnie tylko jednego, bo tyle nam gra może pozwolić na ten moment. Także o, tu się porespili, a nie wiem, czy ja tędy lazłem. Tak, lazłem tędy. Po prostu zdążyły się zrespić, nikt tutaj nie biega. I to jest bardzo dobra informacja dla nas. Na serwerze ogólnie osób jest... Można zobaczyć w sumie, bo tutaj jest taki fajny myk. O, to tylko tyle. No to widzę, że to raz jedna osoba czterysta szesnaście. No oho. Jak ty to kurde zrobiłeś, że ty masz taki level i jeszcze nie, nikt cię nie ubił. No to trzeba być pro w tym, w tą gierkę.
No i także. A właśnie, sobie przypomniałem teraz, tylko że nie wiem dlaczego pod koniec. E, e, jeśli nie będziemy wchodzić do gierki przez około pięciu dni, po prostu nasze konto zostanie usunięte. Znaczy nie, nie postać usunięta, nie konto. Konto by było zbyt dziwne. Po pięciu dniach postać zostaje usuwana po prostu, więc na tym serwerze jest bardzo mało osób. Tak to mniej więcej wygląda. Dobra, mamy tutaj, zdążymy te nietoperki zrobić. Dobra, siedlisko nietoperzy to za chwilę. I okej, mamy to zrobione. Jeszcze jednego. Tak. I mamy trzydzieści cztery procent. No i teraz siedlisko nietoperzy zrobimy również teraz. trzydzieści pięć nietoperków. Byliśmy już teoretycznie obok, tylko nie mogliśmy tego niestety zrobić, bo nam by się nie zaliczyło, bo wtedy nie mieliśmy dwudziestego trzeciego poziomu. A że teraz mamy, to lecimy bezpośrednio sobie tutaj gacki ubić. Tylko ja sobie tutaj jeszcze ustawię ten pasek. Mamy na to sześć minut, może siedem. Bez problemu tam zrobimy to. Tutaj mamy red mapkę, no nie zapominajmy o tym, nie zapominajmy o tym, że jest po północy, to grubo po północy, bo już prawie jest pierwsza, albo i nawet druga, nie wiem, nie mam zegarka tutaj włączonego, także mogę się mylić, co a propos godziny. No ale dobra, mniejsza z tym. A z gackami sobie uporamy się tutaj bez problemu. Jak widzicie, tu jeszcze większy exp dostajemy za gacki. Równocześnie też apostatę tu sobie ubijemy, czyli naszą kolejną elitę, numer chyba pięć, którą tutaj możemy ubić, bo jest no dosłownie na drodze naszej. Zanim do niej dotrzemy, to trzeba te kilka nietoperków tutaj powybijać. Jak już widzicie, mam pół poziomu wbitego. Tu są taki skrawek mapy. Nie wiem, ile ich potrzeba. Wiem, gdzie jest drugi, druga część tego skrawku, bo kiedyś szukałem tak z ciekawości. Ale wszystko też macie w necie podane, jeśli ktoś by chciał.
poszukać, no to bez problemu znajdzie. Nie wiem, co się stanie, jak będziemy mieli wszystkie skrawki. Pewnie jakiś quest tam się odpali poboczny, o którym nie mam bladego <laughs> pojęcia. Więc no, prawdopodobnie może być coś ciekawego za to odnalezienie. A my mamy już gacki aktualnie skończone. Ale zanim, teraz tutaj apostatę sobie ubijemy. Aktualnie stoi dwudziesty piąty paladyn. Z tych gacków może wylecieć heroiczny nietoperz, jakby co. Z tym też jest związany pewnie jakiś quest. Raz mi się udało właśnie zdobyć takiego nietoperza heroicznego, tylko że na innym serwerze i nie wiem, co z nim zrobiłem, prawdopodobnie nic. Został po prostu sprzedany. No i na tym się zakończyło. Prawdopodobnie można właśnie coś z nim zrobić też. To jest, albo to jest takie kolekcjonerskie, właśnie takie, albo po prostu, nie wiem, do czegoś to służy. Zobaczmy, jak sobie poradzimy właśnie teraz z piątą elitą w grze. O, elegancko, nawet dostaliśmy jakiś kubraczek, który jest do bani. Ho, za mały level mamy, ale ubierzemy to. Tak, tak, ubierzemy to. Bez problemu ubieramy to. I to nawet w tym odcinku to zobaczycie. Ale a pewnie o tym zapomnę, że mam ubrać cokolwiek. Więc zobaczycie to już w następnym odcinku. Jak na razie wszystko jest pod kontrolą. dwudziesty czwarty poziom już mamy w, praktycznie zrobiony. Bo ile to nam zostało? No już nic praktycznie, tam jest tylko dziewięć procent. Już nawet nie dziewięć. No i co? Wyjdziemy stąd, mamy level, wbijamy, oddajemy, zakładamy ten kubraczek, tak to będę nazywał przyśmiewczo, i będziemy mieli z głowy. Dobra, level mamy. Pyk, dwudziesty czwarty. Kubraczek zakładamy. Tak, chcę go założyć. Coś mi tam dał. Tak, zmienił coś? No, więcej pancerza. Nawet mi gra sugeruje, że mam to założyć. Zawsze lepiej mieć lepsze ekwipunek niż stać ciągle w tym jednym.
O, tu ładnie nam daje po trzy procent, dwa procent czasami, czasami półtora, tak jak w tym przypadku i w tym również, i w tym teraz też. No oczywiście, że półtora dostajemy i mamy koniec nietoperków i możemy iść do Torneg, oddać naszego tutaj questa i będzie pod kontrolą. Dwudziesty piąty poziom niebawem, prawdopodobnie w następnym odcinku, a nas, nasz czas już właśnie dobiegł końca, ale jeszcze tutaj pokażę Wam, jak tutaj odbieramy nagrodę w postaci doświadczenia. Tylko widzę, że tu mi się serwer już właśnie tnie. No biegnij, biegnij, stare ruiny jeszcze. Na serwerze praktycznie ludzi nie ma, więc tutaj można dużo zdziałać. Tylko jest właśnie ryzyko, że jak padniemy, to już jest koniec. I dwadzieścia cztery poziomy znowu wbijać, no mi się już nie będzie chciało. A szczególnie jakbyśmy mieli jeszcze wyższy poziom, na przykład taki dwieście. Chociaż to nie, dwieście to jest za dużo. Wątpię, żebym dobił dwusetny na tym serwerze. No ale taki setny to jest to jeszcze możliwe. E, bazyliszki będą w kolejnym odcinku, także jeśli Wam się podobał ten odcinek, możecie zostawić łapkę w górę, napisać komentarz, ale co? Mam nadzieję, że widzimy się w następnym odcinku.